Wszyscy wiemy o toczącej się w Ukrainie inwazji. Europa i cały zachodni świat pomaga Ukrainie jak tylko może. Ale jaki udział w tej pomocy bierze branża kosmiczna? Okazuje się, że bardzo duży. Wyjaśnię to w tym odcinku. Po pierwsze, dane strategiczne. Satelity rozpoznawcze, inaczej szpiegowskie, znajdujące się na orbicie Ziemi, pozwalają nam bardzo szczegółowo zobaczyć i sfotografować teren Ukrainy bez wlatywania w jej przestrzeń powietrzną. Dzięki temu możemy namierzać wojska wroga i przewidywać jego kolejne ruchy. Dzięki satelitom rozpoznawczym możemy też obserwować i oceniać zniszczenia, co pozwala nam na dokładniejsze wyznaczenie wysokości wsparcia materialnego, które trzeba przekazać. Pozwalają też one na całodobowe monitorowanie granicy. Ale zdobywanie informacji wizualnych to nie wszystko, co zapewnia branża kosmiczna. Niezbędna jest też komunikacja i dostęp do internetu. A to całkowicie polega na satelitach telekomunikacyjnych, przekazujących sygnał bezpośrednio. Standardowy system komunikacji wygląda tak, że urządzenie nadające sygnał wysyła go do wieży telekomunikacyjnej, ona przekazuje go do satelity, ten satelita przekazuje do kolejnej wieży i dopiero ta wieża przekazuje ten sygnał do odbiornika. Ten system jest niemal perfekcyjny. No chyba że jedna z wież została zniszczona przez pociski rakietowe wroga. Wtedy przydałby się taki system, który nie potrzebuje wież. Inaczej komunikacja satelitarna bezpośrednia. Tu do gry weszła sieć satelitów komunikacyjnych Starlink firmy SpaceX prowadzonej przez Elona Muska, który w ciągu kilku godzin od ukraińskiej prośby udostępnił internet Starlink za darmo na terytorium całej Ukrainy. Dzięki temu cały czas pozostajemy w kontakcie z okupowanym państwem. Zanim przedstawię kolejne pomocne urządzenia branży kosmicznej, przedstawię pewną ofertę. Ten film jest częścią akcji Creators for Peace, która szerzy prawdę o Ukrainie i pomaga zbierać pieniądze na pomoc milionom ukraińskich uchodźców. Kliknij link w opisie tego filmu, żeby wejść na stronę Creators for Peace i zyskać możliwość pomocy Ukraińcom. Cały dochód będzie przekazany organizacji UNICEF, która za zgromadzone pieniądze kupi jedzenie, wodę, leki i wiele innych niezbędnych środków do przeżycia osób dotkniętych wojną. Zachęcam, to naprawdę dobry cel. Wróćmy teraz do tematu odcinka. Kolejne niesamowicie ważne satelity to satelity nawigacyjne. Dają one możliwość precyzyjnego sterowania samolotami, helikopterami, dronami, jak i pojazdami naziemnymi.
Gdyby nie one, wszystko to byłoby bardzo trudne i niebezpieczne, jeśli w ogóle możliwe. Oczywiście nie chodzi wyłącznie o terytorium Ukrainy. Satelity tego typu umożliwiają sterowanie chociażby samolotami i helikopterami zwiadowczymi latającymi nad innymi krajami, np. przy polskiej granicy, a takie patrole są niezbędne. Na deser zostały jeszcze satelity meteorologiczne, dzięki którym możemy przewidzieć pogodę i temperaturę, a tym samym lepiej przygotować ludzi do ewakuacji i żołnierzy do walki. Więc jeśli przed obejrzeniem tego filmu nie sądziłeś, że branża kosmiczna ma jakiekolwiek znaczenie podczas tej wojny, to teraz już na pewno wiesz, że jest ono ogromne i że satelity różnego rodzaju są po prostu niezbędne. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to zostaw lajka, zasubskrybuj ten kanał i widzimy się następnym razem.